W zeszłym roku postanowiłam sobie podejść do Drawtobera trochę inaczej. Wzięłam jedną listę znalezioną w internecie i podpasowałam pod to postacie z anime i rysowałam ich monochromatyczne główki. I to, co się zadziało w tamtym roku, było dość przykre, ponieważ nie zostały one w ogóle znalezione przez algorytm YouTube'a. I stwierdziłam, że chyba nie ma sensu jednak robić tych shortów. No ale z uporczywością maniaka dalej je wstawiałam. I w pewnym momencie przestałam, widząc, że to jednak nic nie daje. Rysowałam dalej, nie porzuciłam tej pasji, ale przestałam się z tym dzielić. I w tym roku stwierdziłam, że może jednak na nowo zacznę wrzucać shorty. I dobrą okazją okazał się Inktober. Inktober 2025. Wymyśliłam sobie temat zupełnie odrębny od listy inktoberowej i powiem Wam, że to zaskoczyło. To zaskoczyło. W porównaniu do zeszłego roku tegoroczny Inktober był po prostu kosmiczny. I to dosłownie zarówno w tematach, jak i w tym, co Wy zrobiliście. Więc podsumujmy sobie to, jak to wyglądało, jakie są moje przemyślenia na ten temat i czy w przyszłości będę robić więcej takich rzeczy. Zacznijmy sobie od tego, że pierwszy zgrzyt rozpoczął się już we wrześniu, kiedy wybrałam sobie temat kosmiczny. Zrobiłam już serię znaków zodiaku, więc stwierdziłam, że czemu by tego nie kontynuować i mieć całą serię kosmiczno-astralną. No i pojawił się problem, bo czy ja jestem w stanie znaleźć 31 tematów do uwydatnienia w formie chibi? Bo takie źródło przekazu sobie wybrałam, żeby robić to wszystko w formie chibi. W ogóle w pierwszej kolejności one miały mieć jeszcze uszy i nosy. Nie, nie, to nie wyglądało dobrze, dlatego z nich zrezygnowałam. No i w momencie, w którym wymyślałam te 31 tematów, było ciężko. Było ciężko. Skończyło się na tym, że miałam ich na początku 22. I stwierdziłam, że te 22 mi starczą. Szybko okazało się, że jednak nie. <laughs> Ale patrząc na to, jak im bardziej zagłębiałam się w temat kosmosu, astronomii i w ogóle, okazało się, że tych tematów mogę mieć jeszcze więcej, że to nie jest tak, że to jest zamknięta przestrzeń. I bardzo szybko luki w trakcie trwania już wyzwania zaczęły mi się zapełniać.
Rysowałam też pomysły, które podrzucaliście w komentarzu. Nie wszystkie, bo nie na wszystkie miałam możliwość zweryfikowania tego, jak coś wygląda, jak coś funkcjonuje, bo mimo wszystko do każdego z tematów podchodziłam osobno. I każdy z tematów miał u mnie osobny moment na zapoznanie się z nim. To nie było tak, że brałam sobie jakąś pozę, brałam sobie planetę i przerysowywałam ją 1 do 1 w tej formie. To było cały proces tego, jak ja się zapoznawałam czasami z danymi tematami. Niektóre trzeba było wziąć, podejść od tak zwanej dupy strony, żeby wiedzieć, co można z tym zrobić. Inne rzeczy były prostsze. Najtrudniejsze chyba było pisanie tych półminutowych ciekawostek, żeby one miały ręce i nogi i żeby zawierały jak najwięcej sensu. Odpowiedź na to, jak to nagrywać i jak to zrobić tak, żeby miało to ręce i nogi, zaistniała dopiero około połowy trwania Drawtoberu i dopiero w tamtym momencie już wiedziałam, jak mam to nagrywać, jak przygotowywać to wszystko. Że ej, lepiej przygotować sobie tekst wcześniej, <laughs> niż tak jak na podstawie planetek nagrywałam to na bieżąco. To był koszmar, nie chciałam tego nagrywać. Dlatego były opóźnienia. Moje opóźnienia, a miałam ich dwa w tym roku, wynikały nie z tego, że ja nie chciałam tego nagrywać, albo nie miałam nagranego czegoś, albo nie miałam zrobionego tego chibusia, bo chibuś już był gotowy. Tylko nagranie tej ciekawostki mnie tak męczyło w pewnym momencie, że miałam już dość. Więc około połowy Drawtobera wymyśliłam sobie sposób na to. A mianowicie zrobiłam sobie notatki. To było tak proste. To było tak proste. No i nagrywałam wcześniej te notatki. Nagrania do rysunków były zrobione zdecydowanie wcześniej niż same rysunki, żeby miało to ręce i nogi. Dzięki temu zaoszczędziłam trochę czasu, bo zmontowanie tego to jest pół sekundy, naprawdę. To jest w miarę proste. Przesyłanie tego z tabletu na laptopa było dłuższe niż samo zmontowanie, zrenderowanie i wstawienie na YouTube. Uwierzcie mi, przesyłanie czegoś z iPada na laptopa z Windowsem wiąże się z kilkoma problemami, na które mam rozwiązanie, może kiedyś się z wami nim podzielę, <laughs> ale nie jest to najłatwiejsze, co można zrobić. A propos chibusiów, zrobiłam ranking na podstawie dwóch parametrów, które były dla mnie wyznacznikiem tego, jak powinnam to oceniać. Pierwszy jest na podstawie wyświetleń, I oto 5 chibusiów, które były wyświetlane najczęściej. Oraz na podstawie lajków, tutaj już nie brałam w ogóle opcji wyświetleniowej, a jeżeli jakiś chibuś miał tą samą ilość lajków co inny, to patrzyłam na to, jak procentowo się to rozkłada co do łapek w górę a dół. I tak się przedstawia, jeżeli chodzi o lajkowy ranking. Czy jestem mega niezręczna w tym, jak to nagrywam? Być <laughs> może dlatego, że dawno nie stałam przed kamerą i się tego odzwyczaiłam, ale nagrywanie już z głosem idzie mi całkiem nieźle. A ja teraz odpowiem na kilka pytań, które były zadane pod shortami, na które prawdopodobnie mogłam odpowiedzieć błędnie lub odpowiedzieć niewystarczająco w komentarzu. Więc dajcie mi chwilę. Ok, więc pierwszy komentarz, na który odpowiedziałam nie do końca zgodnie z prawdą, to jest to, ile takie chibusie mi zajmują czasu, ile to maluję. I teraz dla sprostowania, ja odpowiadałam tak, jak mi się uważało, więc odpowiedziałam, że około 2 godziny. Prawda jest taka, że samo renderowanie, kolorowanie takiego jednego chibusia zajmuje mi maks 45 minut. To jest mój maks, który poświęcam. Jeżeli doliczymy szkic, który zajmuje około 5 minut, no to wychodzi 50 minut, więc jeden taki chibuś zajmuje mi około godziny. Te chibusie nie były skomplikowane pod wieloma względami i nawet te takie, które wyglądają na bardzo skomplikowane, czasami zajmowały mi 20. Więc uśredniając to od tego najdłuższego, czyli tych 50 minut załóżmy, do tego najkrótszego, to w sumie całość zajmuje mi średnio pół godziny, 40 minut. Więc to nie jest dużo, co nie zmienia faktu, że samo tworzenie całego konspektu, znalezienie referencji dobrej, znalezienie dobrej kolorystyki, znalezienie informacji na temat zajmowało mi dużo więcej czasu, więc nad jednym chibusiem tak de facto spędzałam półtorej godziny łącznie z całą tą otoczką. Ok, i jeszcze jeden komentarz, na który odpowiedziałam, że najprawdopodobniej tak, ale wiecie, że się mi nie udało, czyli czy zrobię planetę oddaloną od Słońca, czyli Wolf, tutaj gdzieś Wam się wyświetli dokładna nazwa. Ogólnie ja zapoznałam się z tematem, żeby nie było, i to nie do końca jest planeta, więc ciężko by było mi to zrobić jako planetę, plus do tego informacje na temat tej konkretnej planetoidy są marne, w sensie nie ma ich aż tak dużo, ile bym chciała, żeby móc przygotować w związku z tym całego chibusia. Fakt faktem, na temat niektórych na przykład mgławic też miałam mało informacji, ale W odróżnieniu od tej konkretnej sytuacji, to miałam też zdjęcia poglądowe, czy to zdjęcia z podczerwieni, czy to zdjęcia z teleskopów, czy to wizualizację artystyczną, bo też brałam je pod uwagę. Więc jeżeli była jakaś propozycja właśnie tego typu i ja nie byłam w stanie zagłębić mocno tematu właśnie jak w tej sytuacji, no to niestety nie mogłam tego wziąć pod uwagę, bo nie byłabym w stanie tego zwizualizować sobie. A i na koniec jeszcze podziękowania dla tych dwóch osóbek, które były chyba najbardziej aktywne w trakcie trwania całego mojego Drawtoberu. Jestem Wam niezmiernie wdzięczna i dziękuję za to wsparcie, za te Wasze komentarze. Nawet nieważne, czy one były tylko po to, żeby powiedzieć, że coś jest ładnego, czy dać rzeczywiście jakieś pytanie, czy w ogóle wdać się w dyskusję. Mnie bardzo cieszył każdy komentarz i każda osoba, która skomentowała mojego shorta, jestem Wam niezmiernie wdzięczna, ale tym dwóm dziewczynom, osobkom, <laughs> tym dwóm osobkom chcę podziękować najbardziej ze względu na to, że najwięcej czasu ze mną spędziły, jakby nie patrzeć. Praktycznie były pod każdym shortem i praktycznie pod każdym się udzielały. Może nie pod wszystkimi i ja to szanuję, ale były obecne i mnie to bardzo, bardzo cieszy, że miałam takie dwoje widzów, którzy byli ze mną przez cały czas. Co do planów na przyszłość, mamy listopad, mamy pierwszy tydzień listopada. Ja zrobiłam sobie tygodniową przerwę, żeby odpocząć. Nagrywanie, rysowanie i montowanie tego, żeby wszystko było na bieżąco, jest dla mnie trochę męczące, więc zluzujemy trochę ten proces. Mam wybrane już 22 grzyby, które narysuję w listopadzie i one nie będą do końca w tej formie chibi, którą widzicie teraz, będą w trochę innej, ponieważ chcę trochę eksperymentować ze stylem. Mam nadzieję, że ten styl też Wam się spodoba. I tak, robimy w tym miesiącu grzyby i przygotowuję się już na grudzień, gdzie w grudniu, mam nadzieję, pojawią się karty tarota. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Taki jest mój plan, no chyba że na grudzień sobie wymyślę coś innego. Może postacie z anime, z mangi, takie moje ulubione w świątecznej odsłonie. To też jest pomysł. Na ten moment nastawiam się trochę jednak bardziej na te karty tarota. Plus do tego jeszcze chciałabym zrobić jeden filmik z kalendarzem. Chciałabym pokazać Wam, jak robię swoje portfolio, bo tak, robię sobie ilustracyjne portfolio, takie portfolio graficzno-ilustracyjne. Jednym z projektów jest kalendarz i chciałabym go zrobić jeszcze w tym roku, żeby Wam pokazać właśnie na przyszły rok jakieś opcje kalendarzowe.
Dobra, to wszystko z tych moich planów. Ile mi się uda? <laughs> I don't know. Mam nadzieję, że wszystko. Ale czeka mnie jeszcze przeprowadzka i kilka innych rzeczy, więc nie nastawiajmy się na żadną z tych opcji. Mam nadzieję, że podobało Wam się spędzenie ze mną czasu przez cały Drawtober. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że zobaczymy się za niedługo.